Cześć! Dzisiaj zabieramy Was na osiedle Strefa Czasu. Jest to osiedle wybudowane w dwa tysiące siedemnastym roku przez dewelopera Budlex. Znajduje się ono między ulicą Lubicką a Żółkiewskiego i jest naprawdę kameralne. Chodźcie zobaczyć więcej.
Sam budynek jest bardzo nowoczesny. Mamy tutaj bardzo szerokie klatki schodowe, windę, która zjeżdża do poziomu zero oraz minus jeden. A cała infrastruktura jest naprawdę przemyślana. Mieszkanie, które mamy przyjemność zaprezentować, położone jest na parterze, ma powierzchnię ponad siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych i składa się z trzech niezależnych pokoi.
Układ mieszkania pozwolił wygospodarować dwa dodatkowe pomieszczenia gospodarcze oraz garderobę. Ponadto prawie dziesięciometrowa osobna kuchnia dopełnia funkcjonalności tego mieszkania.
Zamknięte osiedle, wideodomofon, zewnętrzne rolety bądź sama lokalizacja tego osiedla sprawia, że codzienne funkcjonowanie będzie dla Państwa znacznie łatwiejsze.
Prawdziwą wisienką na torcie jest ponad trzydziestometrowy taras, a dzięki jego usytuowaniu możemy poczuć tutaj pełną prywatność.
Jeśli poszukują Państwo mieszkania, które jest gotowe do wprowadzenia, oferuje mnóstwo nowoczesnych wygód, a ponadto można tutaj dokupić aż dwa miejsca postojowe wraz z komórką lokatorską, to jest właśnie ta oferta. Pamiętajcie, Better Call Filip.